Dzień dobry, zapraszam Państwa serdecznie na czytanie z kart Tarota na przyszły tydzień, czyli od 13 do 19 listopada. I to czytanie będzie dotyczyć trzech znaków zodiaku: barana, lwa i strzelca. Więc zaczynamy od barana. Drogi baranie, w przyszłym tygodniu możesz mieć dość trudny tydzień. Będzie wymagać Twojej dużej siły, głównie psychicznej, bo może się okazać tak, że przyjmiesz na swoje barki zbyt dużo obowiązków, no i będzie trudno tym obowiązkom podołać. Będziesz dosłownie padać na nos. W przyszłym tygodniu barany może czekać bezsenność, może być rozmyślanie w nocy, zastanawianie się, co z tym fantem zrobić, trochę zamartwianie się na zapas, więc taka nieciekawa energia, przynajmniej na początku tygodnia. W przyszłym tygodniu barany także mogą mieć do czynienia z przepływem pieniędzy. Mogą na przykład otrzymać pożyczkę, o którą się starały, mogą same kogoś prosić o pożyczkę lub ktoś poprosi ich o pożyczkę. No generalnie rzecz biorąc, będą miały do czynienia z przepływem gotówki. Karty radzą, aby o ile barany zostaną przez kogoś poproszone o pożyczenie jakiejś większej sumy, aby no jednak tego nie robiły, bo w przyszłości może być problem z odzyskaniem tych pieniędzy. W przyszłym tygodniu barany powinny także postarać się o zachowanie równowagi pomiędzy dawaniem i braniem, czyli aby to nie było tak, że barany za dużo komuś dają, za dużo komuś pomagają, a w sumie nic nie otrzymują, aby no starały się, aby nie zostać przez kogoś wykorzystywane lub wykorzystane w przyszłym tygodniu. No na szczęście końcówka tygodnia będzie bardzo dobra. Barany będą się cieszyć. Tutaj mamy kartę dziewiątki kielichów. Ta karta mówi o zadowoleniu. Być może barany będą miały możliwość udziału w jakimś spotkaniu towarzyskim, może imieniny, urodziny. Barany ładnie się ubiorą, pójdą na jakieś spotkanie. Będzie okazja do wypicia dobrych trunków, zjedzenia dobrych potraw, no i ogólnie cieszenia się.
I w przyszłym tygodniu barany nie powinny jakby za dużo mówić o sobie, no pewne sprawy powinny zachować dla siebie, bo okaże się, że nie wszyscy ludzie, którzy będą otaczać barany w przyszłym tygodniu, będą dobrze im życzyć, bo tutaj mamy kartę węża, czyli to jest taka karta, która mówi o takich osobach, które może nie są zbyt szczere. W przyszłym tygodniu barany mogą otrzymać list lub wiadomość od starszej osoby, to już może być wdowa, taka kobieta w podeszłym wieku, lub mogą otrzymać wiadomości o tej kobiecie. Co poza tym? W przyszłym tygodniu barany powinny dokonać oczyszczenia. Może to być na przykład jakaś kąpiel oczyszczająca, relaksująca z jakimiś solami, z jakimiś olejkami do kąpieli. No, chodzi o to, aby barany pozwoliły sobie na chwilę relaksu, no i starały się zminimalizować ten stres, na który będą narażone w przyszłym tygodniu. Więc no niestety według moich kart w przyszłym tygodniu barany czeka dość trudny tydzień, przynajmniej ta pierwsza połówka tygodnia, no bo już druga będzie lepsza. Jeżeli chodzi o zdrowie, to powiedziałabym, że pod względem fizycznym baranom nic nie będzie dolegać, natomiast pod względem psychicznym baranom będzie dolegać takie przeciążenie psychiczne, stres, no to zamartwianie się. Mogą też być bezsenne noce, jak mówiłam wcześniej, więc tutaj trudności pod względem strefy psychicznej. I dziękuję baranom za uwagę. Zapraszam strzelce. Kochane strzelce, w przyszłym tygodniu może się okazać, że co niektórzy z Was mieli jakieś plany związane na przykład z pracą na odległość, z pracą w innym kraju i to może się okazać, że niestety nie zostanie zrealizowane, no bo mamy tutaj kartę świata, obok jest karta trójki mieczy, którą niestety Państwo nie widzą. No ale chodzi o to, że jakieś troski, smutki, żale. Karta świata to jest karta pracy przez internet, karta kontaktów ze światem, karta kontaktów z zagranicą. Więc może się okazać, że jakaś praca za granicą nie wypali, jakaś praca przez internet nie wypali.
No, co niektórzy z Państwa mogą w tej chwili znajdować się w związkach na odległość, no i się może też okazać, że na dłuższą metę takie związki na odległość w Państwa przypadku się nie sprawdzają. No, należy to przemyśleć. Jeżeli chodzi o drugą końcówkę tygodnia, to należy uważać na wszelkie złamania. Mamy kartę wieży. Karta wieży mówi o złamaniach, więc uważać, aby się tam gdzieś nie potknąć, nie złamać nogi, nie skręcić kostki. Więc to tyle, jeżeli chodzi o zdrowie. W przyszłym tygodniu lwy będą musiały wykazać się dużą cierpliwością i spokojem, no bo pewne sprawy nie ułożą się tak, jak lwy by chciały. Nie będą toczyć się tak szybko, jak lwy by chciały i w związku z tym ten tydzień będzie wymagał od lwów dużo cierpliwości, spokoju, umiarkowania. W przyszłym tygodniu lwy mogą też brać udział w plotkach albo być przedmiotem plotek i w związku z tym mogą o tych plotkach się dowiedzieć, no i podejść do tych plotek w sposób bardzo emocjonalny. Więc karty tutaj może także w tym przypadku doradzają, aby zachować spokój, prawda? No bo na nie wszystko mamy wpływ, no nie mamy wpływ na jakieś plotki o nas. Generalnie rzecz ujmując, ten przyszły tydzień będzie dla lwów także tygodniem takiej tygodniem dość dużej komunikacji, prawda? Czyli lwy będą komunikować się z innymi osobami, będą otrzymywać wiadomości, przesyłać wiadomości, właśnie mogą mieć problemy jakieś z plotkami, więc to jest tydzień taki bardzo komunikatywny. Mam nadzieję, że Państwo wiedzą, o co chodzi. W przyszłym tygodniu lwy też co niektóre mogą załatwiać jakieś sprawy spadkowe związane z domem, z samochodem. Mogą też brać udział w spotkaniu z jakimś szczęśliwym starszym małżeństwem. No i w przyszłym tygodniu może się okazać, że pewne sprawy, o które lwy zabiegały, które starały się załatwiać od dłuższego czasu, niestety nie dadzą się załatwić. Mamy karty wieży. Karta wieży też mówi o takich Rozpadaniu się, mówi o rozpadaniu się pewnych struktur, o rozpadaniu się czegoś, co było nietrwałe, co było budowane na starych, spróchniałych fundamentach. Czyli tutaj może być jakaś poważna zmiana w życiu lwów, bo się może okazać, że coś, co według lwów było jakby stałe, okaże się, że to była fałszywa iluzja, no i to rozpadnie się jak domek z kart. Co poza tym, w przyszłym tygodniu lwy powinny no, być odważne. Jeżeli coś będzie wymagało od nich odwagi, postawienia pierwszego kroku, no to lwy powinny tak działać, powinny no, starać się iść do przodu i podejmować ryzyko, bo ryzyko może być dla nich opłacalne. I tyle dla lwów. Dziękuję bardzo lwom za uwagę. Zapraszam strzelce. Moje drogie strzelce, w przyszłym tygodniu będziecie na początku tygodnia w takim bardzo smutnym, smutnym, refleksyjnym nastroju, bo będziecie płakać nad rozlanym mlekiem, myśleć, że coś może powinniście nie powiedzieć, może coś źle zrobiliście, że obecnie zachowalibyście się inaczej. No ale to już jest przeszłość, więc na to nie macie wpływu i dlatego karty radzą, aby no pewne sprawy zostawić w spokoju i za dużo o tym nie myśleć. W przyszłym tygodniu niektóre strzelce mogą ukończyć jakieś kursy, zdobyć jakieś kwalifikacje, no może ktoś otrzyma prawo jazdy, jakiś dyplom, albo na przykład ukończy jakieś szkolenie i w związku z tym będzie miał możliwość wyższego uposażenia w pracy. Więc pomimo tego, że początek tygodnia będzie taki smutny, związany z nastrojem strzelców, no to potem już będzie lepiej. W przyszłym tygodniu strzelce mogą mieć do czynienia z chorobami wieku dziecięcego, odra, świnka, różyczka. No mogą też wydawać pieniądze na wizyty prywatne związane właśnie z lekarzami u dzieci. Też w przyszłym tygodniu strzelce będą musiały odpierać jakieś ataki, no będą starały się udowodnić innym osobom, że to one mają rację, że to strzelce powinny być wysłuchane i Powinny działania się potoczyć tak, jak strzelce myślą. No tutaj mamy kartę siódemki pałek. Jest to właśnie karta, która mówi o obronie swojego zdania, obronie swojej sytuacji. Czyli no może być tak, mogą być jakieś zarzuty zarzuty dotyczące strzelców, no na przykład w pracy, no i strzelce będą się bronić. Co poza tym? Poza tym strzelce będą miały otrzymałem jakąś dobrą wiadomość, spełnienie jakichś dobrych marzeń, więc no może być tak, że Państwo czekają na jakąś wiadomość, na jakąś informację w sprawie załatwiania jakiejś sprawy, no i się okaże, że ta sprawa zostanie załatwiona po Państwa myśli, zostanie załatwiona korzystnie, więc będą się Państwo cieszyć. W przyszłym tygodniu też będzie nad Państwem czuwać opatrzność, czyli na przykład jakby były jakieś złe sytuacje, które mogą Państwu zagrozić, no to przyszły tydzień będziecie pod opieką właśnie opatrzności, pod opieką własnych aniołów stróżów, no i nic złego się Państwu nie stanie, czyli takie bardzo pozytywne przesłanie. Co poza tym, jeżeli myślą Państwo nad zaczęciem czegoś nowego, jakiejś nowej działalności, może podjęcia jakichś nowych kursów, jakiejś nowej edukacji, szkoleń, współpracy, no obojętnie czego to dotyczy, mogą Państwo w przyszłym tygodniu zacząć nową działalność na dowolnym polu, ponieważ karty mówią, że wszystko właśnie ułoży się dobrze, ponieważ ta opatrzność nad Państwem czuwa, macie pomoc z góry i w przyszłym tygodniu powinniście podjąć właśnie pierwsze kroki na nowym polu, podjąć jakieś nowe działania, bo będzie to właśnie dobry tydzień dla strzelców, dla strzelców do rozpoczynania czegoś nowego. I to jest takie szybkie czytanie dla Państwa na przyszły tydzień. Bardzo dziękuję baranom, lwom i strzelcom za uwagę i oczywiście mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu gwiazdy wszystkim nam będą sprzyjać.